Dzień dobry, nazywam się Michał Bielak i jestem właścicielem firmy czarterowej Bielak Czartery. Już za kilka chwil zaprezentuję Państwu jacht Antila dwadzieścia cztery i cztery w wersji TopExclusive. Trzy sztuki tego jachtu będziecie mogli Państwo wypożyczyć z naszej floty już w sezonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wersja TopExclusive od zwykłej wersji Antili dwadzieścia cztery i cztery różni się tym, że jest bardzo bogato wyposażona. Jest ona idealną odpowiedzią dla osób, które żeglują w małej ilości załogi, a chcą mieć komfort dużego, luksusowego jachtu. Elementy wyróżniające tą jednostkę to stopień ułatwiający wchodzenie na jacht, mocniejszy silnik, ośmiokonny Merkury, gdyż zwykle w takich jednostkach montuje się pięcio-sześciokonne silniki, siedziska dla sternika zarówno na lewej i prawej burcie jednostki, przedłużacz rumpla ułatwiający nam sterowanie. Żagle na tych jachtach zostały uszyte w firmie Apollo Sails z Gdańska. Są one uszyte w wersji Black Edition, wyróżniającej się lepszą gramaturą, jakością oraz większą powierzchnią. Dodatkowym elementem ułatwiającym wentylację w jachcie jest szprycbuda, którą w czasie żeglowania możemy położyć do przodu, a topografię dna jeziora sprawdzimy na echosondzie, która jest zamontowana po prawej stronie przy zejściówce. Jacht został zbudowany w wersji Open Space, na którym wygodnie może wyspać nawet sześcioosobowa załoga, dwie osoby na dziobie, pojedynczo lub podwójnie z lewej bądź prawej strony skrzynki mieczowej oraz dwie osoby w hundkoi na rufie jachtu. Na prawej burcie jednostki znajduje się deska rozdzielcza, dzięki której możemy włączyć wszystkie urządzenia, które są na jachcie. Mamy również wyświetlacz, który pokazuje nam, czy jesteśmy aktualnie podłączeni pod dwieście trzydzieści woltów w porcie. Możemy sprawdzić stan naładowania akumulatora, podłączyć się pod dwanaście woltów bądź U S B, sprawdzić poziom fekalii, jaki aktualnie jest w zbiorniku na fekalia, włączyć radio oraz ogrzewanie. Tutaj znajduje się hebel, który odłącza nam całe zasilanie. Wyłączamy go, gdy schodzimy z jachtu bądź jest burza. Na jachcie znajdują się również panele zasilania z gniazdkiem dwieście trzydzieści woltów U S B oraz dwunastowoltowym. Gniazda dwieście trzydzieści woltów działają, gdy jesteśmy podłączeni do prądu w porcie.
W kambuzie znajdziemy mikrofalówkę, która jest zasilana na dwieście trzydzieści woltów, gdy jesteśmy podłączeni do prądu w porcie, zlew wraz z kuchenką dwupalnikową oraz lodówkę sprężarkową Dometic o pojemności czterdziestu litrów, zasiloną na dwanaście woltów ze stu amperogodzinowego żelowego akumulatora. W kambuzie znajdziemy zlew wraz z wylewką oraz W C elektryczne morskie, którego zbiornik znajduje się w prawej bakiście na zewnątrz. Również przy prawej bakiście znajduje się spust do odpompowania fekaliów z tego zbiornika.